Z estońskiego C I T u w tej wersji polskiej będzie mogło skorzystać, będzie mogła skorzystać znaczna większość spółek. Będą to spółki kapitałowe, czyli spółki z ograniczoną odpowiedzialnością oraz spółki akcyjne, czyli podatnicy podatku C I T, podatku dochodowego od osób prawnych. Sedno tego rozwiązania estońskiego w Polsce będzie, będzie zachowane, tak? Czyli tą główną zasadą będzie to, że dopóki zysk nie jest wypłacany ze spółki, dopóki nie jest on opodatkowany. Ta główna zasada faktycznie będzie, będzie zachowana i to jest tutaj najważniejsze. Natomiast w wyniku analiz, no bo też mamy bogate, powiedzmy tutaj doświadczenie, z którego możemy czerpać, bogate doświadczenie po stronie Estończyków i innych krajów, wiemy, na co należy zwrócić uwagę, jakie były mankamenty tego rozwiązania i staramy się właśnie w pewien sposób zaprojektować tak ten system od nowa w Polsce, aby on, on te pewne mankamenty łagodził. Stąd te niektóre dość mało restrykcyjne warunki, ale jednak warunki, które zapewniają, aby na przykład firmy faktycznie nie trzymały, nie tworzyły nadmiernej poduszki płynnościowej w, u siebie we spółce, tylko żeby inwestowały je. Tak? Stąd ten warunek dotyczący ograniczenia do, wyłącznie do osób fizycznych i warunek, aby spółki na estońskim C I T w Polsce nie miały zaangażowania kapitałowego w innych podmiotach. Obecnie w podatkach dochodowych, tak, jeżeli wypłacamy dywidendę ze spółki, mamy tak zwane podwójne opodatkowanie w sensie ekonomicznym. Polega to na tym, że po raz pierwszy dochód, który jest zarobiony przez spółkę, od dochodu, który jest zarobiony przez spółkę, spółka płaci podatek C I T, a następnie, jeżeli to, co zostało, wypłaca w formie dywidendy wspólnikom, od tego jest pobierany podatek P I T. Tak? I wtedy mamy tak zwane właśnie podwójne opodatkowanie w sensie ekonomicznym. Ten łączny rezultat daje opodatkowanie ponad trzydzieści cztery procent takiego łącznego, łącznego dochodu w przypadku większych podatników, a w przypadku mniejszych podatników jest to ponad dwadzieścia sześć procent łącznego opodatkowania. W naszym rozwiązaniu, tak zwanym estońskim C I T-cie, to opodatkowanie będziemy traktować łącznie, będzie ono niższe niż jest obecnie. Czyli w przypadku większych spółek chcemy, aby opodatkowanie łączne na poziomie C I T i P I T wynosiło trzydzieści procent, natomiast w przypadku większych nakładów inwestycyjnych na wyjściu chcemy, aby tutaj był dodatkowa, była dodatkowa zachęta dla spółek do takich zwiększonych nakładów i żeby to łączne obciążenie wynosiło nawet tak mało jak dwadzieścia pięć procent. Natomiast w przypadku małych podatników chcemy, aby ten status faktycznie został w estońskim także zachowany. Łączne obciążenie zostanie obniżone do dwudziestu pięciu procent, a w przypadku tych większych nakładów inwestycyjnych będzie to dwadzieścia procent. Zbliżamy się więc tym samym do, do tych, do tych stawek, które są w Estonii.